Na Zachodzie bez zmian. Wojna jest wojną. To coś więcej niż tylko grzmoty i wybuchy. To gniew, nienawiść, wściekłość. To ludzkie istoty, które strzelały do siebie i zabijały się nawzajem. Młodzi, którzy mieli całe życie przed sobą. Starsi, którzy mieli już swoją przeszłość. Ludzie, którzy zostawili swoje rodziny i swoje domy, by walczyć w obcym kraju. Wojna zmienia wszystko, nie ma już niczego pewnego, nie ma wiary w przyszłość, nie ma nadziei, tylko strach i cierpienie. Niektórzy ludzie twierdzą, że wojna sprawia, że stajesz się silniejszy, ale to nieprawda. Wojna sprawia, że tracisz wszystko, co kiedykolwiek miałeś, twoje marzenia, twoje nadzieje, twoich przyjaciół, twoją rodzinę, wszystko, co kiedykolwiek było dla ciebie ważne. Wojna to nie tylko walka z wrogiem, to także walka z samym sobą, z walką, czy zostaniesz człowiekiem, czy bestią. Nie ma honoru w zabijaniu ludzi, nie ma bohaterów w wojnie, są tylko ludzie, którzy giną i którzy zabijają. To wszystko, co wojna zrobi z tobą. Nie ma zwycięzców w wojnie, są tylko przegrani i ci, którzy przeżyli. I ci, którzy przeżyli, nigdy już nie będą tacy sami. Nie możemy pozwolić, aby wojna definiowała nas jako ludzi. Musimy zrobić wszystko, co w naszej mocy, aby zakończyć tę okropną rzeczywistość i przywrócić nadzieję i pokój naszemu światu. Byliśmy młodzi, a oni zniszczyli nam nasze życie i naszę przyszłość. Wojna to największe barbarzyństwo, jakie może istnieć na świecie. Żadna wojna nie jest warta jednego ludzkiego życia. Takie jest życie, myślałem. Ludzie giną, a świat dalej się kręci. Nikt z nas nie wie, dlaczego walczy i umiera, ale jedno wiemy na pewno – nienawidzimy tej wojny. Nie jesteśmy żołnierzami, jesteśmy ludźmi z bronią. Wojna to nie tylko cierpienie i śmierć, ale także odrzucenie, zapomnienie i samotność. Życie po wojnie to nie to samo, co życie przed wojną. Życie po wojnie to walka o przetrwanie. Wojna to nie tylko walka między państwami, ale także walka między ludźmi, którzy kiedyś byli przyjaciółmi. Nikt nie wie, kiedy skończy się ta wojna i kiedy będziemy mogli wrócić do domów. Tymczasem musimy walczyć i przetrwać, aby mieć nadzieję na lepszą przyszłość.
Wojna to nie tylko krwawa rzeź, ale także oszalałe zniszczenie, które przynosi ze sobą cierpienie i niszczy wszystko, co kiedykolwiek było piękne i wartościowe. Na wojnie nie ma przyjaciół ani wrogów, są tylko ludzie, którzy chcą przetrwać. Wojna to nie tylko strata ludzi, ale także utrata marzeń, nadziei i ducha. Wojna to śmierć, która krąży wokół nas jak macka, gotowa pochłonąć każdego, kto znajdzie się na jej drodze. Śmierć na wojnie to nie tylko koniec życia, ale także koniec marzeń, nadziei i przyszłości. Nie ma słów, które mogą opisać koszmar, jakim jest wojna. To piekło na ziemi. Na wojnie nie ma bohaterów, są tylko ludzie, którzy muszą walczyć o przetrwanie. Czasami myślę, że wojna zniszczyła nasze serca i dusze, zostawiając nas pustymi i pozbawionymi nadziei. Nie ma sprawiedliwości w wojnie, są tylko ofiary i ci, którzy zostali oszukani przez rządy i przywódców. Wojna to nie tylko walka z wrogiem, ale także walka z samym sobą i swoimi lękami. Dziękuję Ci, że oglądasz moje filmy. Jeśli spodobał Ci się któryś z cytatów, daj nam o tym znać w komentarzu pod filmem. Subskrybuj nasz kanał po więcej inspirujących cytatów.